Dlaczego palce się marszczą po kontakcie z wodą? No, nie wiadomo, ale jest kilka hipotez. Na początku myślano, że to woda wnika do naskórka i on przez to pęcznieje. Ale tę hipotezę obalono, bo zauważono, że skóra obciętego palca umieszczonego w wodzie też się marszczy. No i co z tego? Ten palec nie miał nerwów, zatem za to marszczenie odpowiada układ nerwowy. Hipoteza druga. Przy kontakcie dłoni z wodą układ nerwowy wysyła sygnał do naczyń krwionośnych w palcach, żeby się skurczyły. One się kurczą, krew z palców ucieka, palce tracą swoją objętość, więc skóra się marszczy. Tak samo jak na przykład zmiana z winogron w rodzynki. Ale po co ten układ nerwowy tak robi? Najpopularniejsza teoria jest taka, że to ma poprawić chwyt i przyczepność. Coś jak używanie opon z rowkami na mokrej nawierzchni, żeby te rowki odprowadzały wodę. Tak samo tutaj rowki z palców odprowadzają wodę. Samochód się nie ślizga, ręka się nie ślizga. Ewolucja. Nasi przodkowie popylali po mokrych kamieniach, mieli pomarszczone stopy i się nie ślizgali. Wchodzili na mokre drzewa, mieli pomarszczone dłonie i nie spadali. Może tak było, może tak jest, ale trzecia hipoteza jest według mnie najbardziej trafna. Pomarszczone palce jest to po prostu sygnał, że czas już skończyć kąpiel.